Dzisiaj stworzę absolutnie najkrótszy poziom, którego time wynosi zero sekund. Ja klasycznie zapraszam was na mojego Discorda, który znajdziecie w opisie, bo tam możecie wysłać mi swoje poziomy. Dobrze, a więc zaczniemy od wyszukania, jakie poziomy są najkrótsze i jak można oszukać system tak, by poziom miał zero sekund. A my teraz przejdziemy sobie do wyszukiwarki i wpiszemy sobie the short, shortest level. Ponieważ odkryłem taką zależność w tych poziomach, bo tak, one są tiny i tak dalej, ale patrzcie, ja sobie tutaj próbuję przejść i patrzcie, tutaj, tutaj jest pięć sekund, pięć sekund tu się pokazuje, no nie? Teraz wejdę sobie inny The Shortest Level, zobaczę, e, on jest w jedną sekundę i to jest, to różnie była, bywa, ale patrzcie, wejdę sobie w taki platformowy, patrzcie, przechodzi się i ten poziom normalnie jest w pięćdziesiąt coś tam. Dlaczego tak jest? Nie wiem, ale to jest jakiś plan. Tu nawet nie ma licznika procentów, tylko tu jest normalnie, no. Tutaj nawet się nie da zatrzymać tego poziomu, żeby dać practice. No, bo się od razu przechodzi. Teraz tak, wejdziemy sobie tutaj, tutaj cyk. E, no i normalnie tutaj mi przechodzi cztery sekundy. I teraz tak, ja odkryłem, że w sumie to te poziomy nie są najkrótszymi poziomami, bo na przykład tutaj mamy the best time zero zero cztery, ale patrzcie, ten poziom, on jakby, on tutaj się ten kończy, tutaj, a poziomy zaczynają się za tą linią taką. Pokażę wam, jak, o jaką linię chodzi. Poziomy tak naprawdę, poziomy tak naprawdę zaczynają się za tą linią i w ten sposób można zrobić dosłownie najkrótszy czas, jaki istnieje tylko. Tak więc właśnie to zrobimy. Więc weźmiemy sobie tutaj e, end triggera, tylko gdzie on jest? Aha, tutaj. Weźmiemy sobie trigger end, taki. I teraz sobie przerobimy to na platformer i patrzcie, co się dzieje. Czas wynosi praktycznie zero. Nie ma żadnego czasu tutaj. To jest dosłownie najkrótszy poziom w Geometry Dash. Jednak czegoś mi brakowało w tym poziomie, więc wpadłem na niezły pomysł. Jako że już w sumie poziom jest gotowy, to chciałbym go ulepszyć trochę, bo w sumie jest za mało się tu dzieje. Tak, tutaj zwykłe tło, zwykła podłoga. No, nie ma tutaj za dużo rzeczy, ale ja już wymyśliłem, co zrobię, więc po prostu to zrobię. Więc tak, muzykę sobie wezmę jakąś e, totalnie losową, nie wiem, wezmę sobie na przykład Blast Processing, bo czemu by nie. No i dobra, mamy ten Blast Processing i tutaj od razu się end robi, no nie? I teraz ja bym chciał, <laughs> w sumie mam taki z dupy trochę pomysł, że tutaj dodam portale, że tutaj dodam taki napis e, S. <laughs> Będzie napis S, będzie, że łatwo przejść. To jest trochę głupie, ale wywalone. To jest mój poziom, widzowie. Także dodam ten napis tutaj. Taki zrobię, elegancki. Mamy sobie tutaj S, tylko że on jest trochę obskurny, ten napis. Taki, no, słaby, nie ukrywajmy, jest mega ciulowy, więc żeby nie był on taki kwadratowy, to tutaj sobie zastąpię e, te, te rzeczy, tutaj te elementy kółkami, żeby ten napis był okrągły taki, jakby zaokrąglony. O, dodajemy sobie, żeby był pełny blok, to jeden osiemdziesiąt sześć, wystarczy taka wielkość. Pff, mamy, a może jeden osiemdziesiąt siedem jednak? Spróbuję. <coughs> W sumie taka wielkość jest lepsza. Przepraszam za mój kaszel, nie wiem, co się dzieje. Dobra, kontrol D. Kopiujemy sobie koło, kółko, koło, koło. No i dobra, mam skopiowane te kółka. Teraz czas na to Z. E, ogólnie to nie wiem, jak to zrobić, żeby to fajnie było. Żeby kombinować muszę. Dobra, może tak. Ten środek tutaj usunę. Będzie takie coś. E, dodam tutaj cyk, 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 cyk. Dodam tutaj takie kółka też. Albo nie dodam, tylko skopiuję, bo też można takie coś zrobić. Mamy coś takiego, ogólnie jest spoko nawet. Tylko że tutaj trzeba jeszcze to dorobić, taką kreskę poziomą, wiadomo. Jak to mam zrobić? Nie chce mi się tak dokładnie tego obracać. <clears throat> No, to se zrobiłem. Rozszerzę ten napis. Nie będę się z tym jakoś męczył wtedy. Będzie czterdzieści pięć stopni, idealnie. Cyk, cyk, cyk. Nie, nie będzie. Kurde. Gdyby był ten napis taki mniej szeroki. Cyk. To gorzej by było. <coughs> Jak to mam zrobić? Cyk, cyk, cyk. To musi być tak. Teraz tak, tak. Nie tak, tak. To co? Jak ja mam to zrobić? Przecież to jest, kurde, ja chcę mieć to w czterdzieści pięć stopni, żeby to było tak pod kątem. Ajajajajaj. No nie wiem, no zostawię to tak. Tylko że to ma cztery tutaj szerokość, a to ma trzy. Więc tutaj oczywiście to też rozszerzę. Cyk, kontrol D. Będzie taki napis S. I może tak zrobię. Cyk. Skalę dodam, skalę Y powiększę. Teraz mamy coś takiego. <clears throat> czterdzieści pięć stopni. Freemove'a użyję tutaj.
Tylko jak ja mam to zrobić? Ja pierdzielę, ja pierdziu. No tak to będzie leciało tak i tutaj. To nie mogę tak zrobić. Rotate'a, rotate'a tam już nie będę kombinował. Tutaj warpem sobie to zrobię. Cyk. <coughs> Okej. Wróciłem, jakoś to ustawiłem. W sumie nie wygląda to tak źle. Wygląda tak znośnie. Mogłoby być lepiej w sumie, ale nie chciało mi się. Jest git. Uznajmy, że jest git. Teraz tak. Ja bym chciał tutaj zaokrąglić e, to. Tutaj kółko dać takie, tutaj wypełnić. Tylko nie mogę znaleźć w Geometry Dashu, w edytorze takiego zaokrąglenia. Dosłownie nigdzie nie mogłem tego znaleźć. Więc wpadłem na taki ciekawy pomysł, że mogę skopiować te kółka. Tutaj, cyk, cyk. Tutaj zaznaczyć sobie pyk, dać sobie czarny kolor, a tło też będzie czarne i to w sumie nie będzie widoczne tak naprawdę. Także robimy. Tutaj akurat też są takie mniejsze bloczki, więc też sobie dam edit group tutaj na najniższą warstwę dam sobie, żeby to jakoś fajnie wypełniać. No i lecimy z wypełnianiem tutaj. A podczas wypełniania tutaj wam, pa, was, was będę ten, wam, będę, kur, będę żebrał o subskrypcję, bo chcę, żeby było pięć tysięcy subskrypcji. Byłoby mi naprawdę bardzo miło, jakby się wbili pięć tysięcy subskrypcji w tym roku. Nigdy takiego przyrostu nie miałem nawet w sumie. Czy miałem? Nie. Nie, miałem taki duży przyrost. W dwa tysiące dwudziestym drugim, jak publikowałem shorty. Ale o tym już nie będę gadał. No te shorty były gówno warte. Te shorty były gówno warte tak naprawdę. Tutaj pomiędzy tym, a nie, bo trzeba dać layer. Tutaj pomiędzy tym oczywiście też. Będzie taka iluzja zaokrąglenia, tak naprawdę to będzie takie coś. Wygląda ok nawet. Teraz lecimy tutaj sobie. Wypełniamy, żeby ta zetka też była fajna. No i mamy taki fajny napis S. Teraz wystarczy tutaj dać wszystko czarne, cyk, nawet G dwa, żeby nic się nie dostało i line'a też trzeba dać czarnego i to S wygląda spoko nawet. Zagrajmy sobie. Kurde, nie podoba mi się to. Nie powinno być tego widać tutaj, że coś robiłem. To jest dziwne. To powinno być całkowicie białe wszystko. Nie wiem, czemu tak się dzieje. No ale dobra. To no ewidentnie nie powinno tak być. No czemu? O chłopie, tutaj będzie większa rzeźba do robienia, no. Tutaj akurat nie widać, o tutaj. Chyba że przeniosę napis i będzie widać. To E. Tak przeniosę. No i czemu to widać? No nie powinno być widać tego. Niedociągnięcia. Jeszcze nie całe przeniosłem.
Chyba że cały napis po prostu przesunę, będzie git, jest git w sumie, teraz działa wszystko normalnie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę przesunę w sumie, tak żeby na środku było ten napis. S. Tylko ten attempt jeden trochę zasłania, trzeba to zmienić. Trzeba to zrobić tak, sprytnie, czyli dać portal, nie do netheru niestety. Przesun Przesuniemy to pierdylion bloków do góry, a tak naprawdę to mało bloków do góry. Cyk, cyk, przesuwamy to, żeby to fajnie wyglądało w sumie. Teraz zobaczymy efekt. Aha, dobra, już rozumiem, o co chodzi. Tylko enda też trzeba dać na, do góry. Mam nadzieję, że to mi nie zepsuje też tego czasu, bo by była lipa. Yy, ten portal źle przesunąłem, on powinien być wyżej. Tak myślę, że starczy. Kół. Tak może będzie? Okej. Może być, tylko trzeba przesunąć ten S, żeby był e, na środku. Cyk i sprawdzamy. Dobra. No i teraz jest za wysoko oczywiście. No jak to ja, no muszę popełniać ciągle błędy. Dobra. Jest dobrze! Naprawdę. Jest nawet, patrzcie, patrzcie, jest zero zero normalnie. To jest najkrótszy poziom. The short, the shortest level. The shortest level. No i dobra, można to teraz publikować. Oczywiście dał na demon. <laughs> Polska górą, oczywiście. Share level. No i jest. No i poziom skończony. Według mnie jest to jeden z najlepszych, najkrótszych poziomów oraz jeden z najlepszych, które zrobiłem. Mam nadzieję, że film wam się spodobał.